Cześć słuchawkomaniacy, witam Was na naszym drugim unboxingu. Dzisiaj będą to słuchawki od producenta Brainwavz i słuchawki to BLU100 oraz BLU200. Są to słuchawki bezprzewodowe działające dzięki technologii Bluetooth 4.0. Jest to o tyle przyjazne dla użytkownika, na pewno dla użytkownika, który uprawia aktywny tryb życia, że żaden kabel nie zostanie przez Was pociągnięty w trakcie biegu. Na pewno zdarzyło Wam się kiedyś, że biegając pociągnęliście przez przypadek, zahaczyliście palcami kabel, przez co słuchawka wypadła z ucha. To jest nieprzyjemna chwila, a takie słuchawki bezprzewodowe dają Wam pewność, że coś takiego ponownie się nie zdarzy. Ja zauważyłem też, że gdy biegacie, na przykład kiedy ja biegam, gdy kabel pociera się o którąś część ubrania, czy moją koszulkę, czy zamek błyskawiczny w bluzie, powstaje nieprzyjemny szum. Takiej sytuacji nie ma podczas biegu w słuchawkach bezprzewodowych. Słuchawki BLU100 i BLU200 różnią się tak naprawdę niewiele. Różnica ceny w cenie też nie jest duża, bo to jest w zasadzie około 50 zł. Natomiast słuchawki same w sobie naprawdę są bardzo ciekawe i osoby, które właśnie lubią biegać, wstają rano specjalnie po to, aby uprawiać jogging, czy chodzą na siłownię i lubią słuchać własnej muzyki, a nie tej puszczanej w klubie, no to jest dla nich to świetne, naprawdę świetne rozwiązanie. Może zacznijmy od specyfikacji BLU100. Otóż jeśli chodzi o samą specyfikację, to w obu w sumie przypadkach przetworniki są to dynamiczne 8 mm, które zapewniają bardzo mocny, bardzo ciekawy dźwięk. Opinie są głównie takie, że BLU200 ma znacznie mocniejsze uderzenie basu i BLU200 są bardziej dedykowane dla osób, które słuchają uderzenia mocnego rocka, czy też wszelkiego rodzaju muzykę, gdzie bas odgrywa tak zwane pierwsze skrzypce, czyli BLU200 dla fanatyków basu. BLU100 to jest delikatniejsze uderzenie, bardziej wyrafinowane. Myślę, że dla wszelkiego rodzaju innych kategorii muzycznych BLU100 będą bardzo dobrym rozwiązaniem, ewentualnie dla tych, którzy tak naprawdę nie robi dla nich to wielkiej różnicy, czy będzie dużo basu, mało basu, będzie wąska czy szeroka scena.
po prostu mają być wygodne, no to wtedy, prawda, po co przepłacać? Lepiej wtedy wybrać BLU100. Natomiast jeśli wolimy uderzenie basu, no to BLU200 świetnym są wyborem. Dalej, czułość 110 dB, impedancja 30 ohm, czyli obie te słuchawki zostaną świetnie zasilone przez nasz smartfon czy odtwarzacz MP3, MP4. Dźwięk będzie naprawdę bardzo fajny. No to jest odtwarzacz MP3, MP4, to zależy, czy obsługują Bluetooth, tak? No to musimy zwrócić na to uwagę. Natomiast smartfon jak najbardziej obsłuży słuchawki BLU100 i BLU200. Dźwięk będzie naprawdę bardzo dobry. Ja sprawdzałem obie pary na smartfonie HTC One M7 z możliwością korekcji dźwięku poprzez equalizer. Dźwięk naprawdę świetnie brzmiał, więc no, na pewno jeśli chodzi o wybór słuchawek bezprzewodowych, to BLU100, BLU200 królują na rynku właśnie tak do 200-250 zł. Pasmo przenoszenia to 20 Hz do 22 kHz. Także też to jest naprawdę dobry wynik, taki standardowy zakres słyszalności ludzkiego ucha. Dalej, jak już wspomniałem, jest to obsługa technologii Bluetooth 4.0. W obu przypadkach jest technologia Bluetooth 4.0. Na co zwrócić warto uwagę, to to, że słuchawki Brainwavz BLU100 i BLU200, tutaj nie widzę tej informacji na pudełku, niemniej obsługują tak zwane aptX. aptX to jest technologia, która odpowiada na krytykę wielu użytkowników dotyczącą słabej jakości dźwięku słuchawek wszelkiej maści, które są bezprzewodowe. Kiedyś bardzo wyraźne to było, wyraźna była ta różnica między słuchawkami bezprzewodowymi a przewodowymi na korzyść przewodowych. Słuchawki bezprzewodowe grały gorzej. Słychać było tę stratę sygnału, stratę przesyłu danych, przez co muzyka była po prostu słabsza i gorsza. System aptX daje możliwość korekcji stanu rzeczy, lepsza jakość dźwięku. Pamiętajmy, że wasz smartfon musi obsługiwać również technologię aptX, aby ona działała. Tak? Można w sieci znaleźć listę produktów, listę telefonów, które tę technologię obsługują. Dodatkowo maksymalny zasięg w obu słuchawkach to jest 10 metrów, czyli jeśli mamy smartfon przyczepiony do ręki za pomocą na przykład uchwytu, czy w kieszeni. Spokojnie, spokojnie te 10 metrów wystarczy. Telefon możemy sobie położyć na przykład po treningu gdzieś na stole, pójść do kuchni, przygotować sobie jakieś energetyczne jedzenie, napoje i jak najbardziej wtedy również będziemy słyszeć wszystko to, co jest grane na smartfonie. Bateria to jest 60 mAh, co zapewnia 4 godziny ciągłej pracy. Przez 4 godziny możemy biegać, możemy chodzić, możemy jechać w pociągu, wszystko, co nam się żywnie podoba i przez te 4 godziny Brainwavz daje taką gwarancję, że słuchawki będą działały. Czas ładowania to są 2 godziny, 2 godziny do pełnej naładowania w pełnym stopniu baterii. 2 godziny to jest no, niedługo, nie krótko, tak? Na pewno można byłoby to skrócić ten czas, ale spokojnie do treningów biegowych te 4 godziny nam wystarczą, 2 godziny w przerwie możemy spokojnie te słuchawki naładować. Dodatkowo pilot w tych słuchawkach jest zintegrowany z mikrofonem, więc możemy prowadzić rozmowę w trakcie biegu. W porządku, myślę, że spokojnie możemy zacząć unboxing. Od razu uprzedzam, słuchawki są naprawdę bardzo, bardzo podobne. Przed unboxingiem pozwoliłem sobie troszeczkę odkleić tę część, gdyż jest naprawdę to ciężkie. Ok, wyciągamy pudełko, zaraz sprawdzimy, co znajduje się wewnątrz. I jak widzimy, jest etui od razu, które daje producent. Wyciągnijmy to etui. Oprócz etui, co tu znajdziemy jeszcze? Instrukcję obsługi. O tyle jest to korzystne, że będziemy mogli sobie sprawdzić, jak włączyć Bluetooth i sparować nasze urządzenie, nasz smartfon ze słuchawkami. Odkładamy na bok słuchawki BLU100 i ich zawartość samego etui. Etui wygląda naprawdę bardzo ciekawie, bardzo porządnie. Jest to chyba najmniejsze z tego, co kojarzę, które daje Brainwavz, ale spokojnie pomieści cały zestaw. A w zestawie znajduje się, uwaga, same słuchawki, zaraz do nich przejdziemy. W środku mamy kabel umożliwiający naładowanie naszych słuchawek. I teraz tak, jest to z jednej strony zwykłe wejście USB, z drugiej strony wejście micro USB. Podpinamy sobie na przykład do laptopa, ładujemy w trakcie podróży nasze słuchawki, czy jak wrócimy do domu po treningu, podpinamy do laptopa słuchawki i te 2 godziny nam wystarczą, żeby bateria została w pełni naładowana. Dalej, co my tu mamy?
Zafoliowane akcesoria, w których znajdują się gumowe nakładki, które pozwalają lepiej trzymać słuchawkę w uchu, dopasować do małżowiny usznej. To jest bardzo fajne rozwiązanie dla osób, które narzekają, że słuchawki wypadają z ucha w trakcie biegu, chodzenia, słuchania, więc to jest naprawdę fajne. Oczywiście takie mamy dwie i do tego jeszcze wymienne silikony. W środku znajdują się cztery w sumie, czyli będą po trzy pary różnych rozmiarów, tak aby dopasować do swojego ucha. Ok, to sobie wsadzimy, żebyśmy nie pomylili z tym, co jest razem z BLU200, bo zestawy są naprawdę identyczne. I dalej w naszym etui znajdują się jeszcze, uwaga, uwaga, nieładnie zawinięte, ale są pianki Comply. Są to Comply S400, które naprawdę bardzo dobrze dopasowują się do naszego ucha. Zaraz zobaczymy, czy przybliżenie da radę je tutaj ładnie jakoś złapać, żebyśmy wszyscy mogli zobaczyć, jak to wygląda. Ja prywatnie korzystam z tych pianek. One zapamiętują kształt naszego kanału słuchowego, dzięki czemu za każdym razem bardzo wygodnie słuchawki leżą w uszach i dźwięk lepiej trafia do naszego, lepiej my go słyszymy, dzięki czemu nie ucieka on na zewnątrz, tak? I lepiej też izoluje słuchacza od środowiska zewnętrznego. To jest naprawdę bardzo ciekawe rozwiązanie. Wiele recenzji zostało już napisanych o piankach Comply, więc może tutaj nie będę jakoś jeszcze więcej i dłużej o tym mówił. W porządku, tutaj to spróbujemy sobie jakoś złożyć i przechodzimy do samych słuchawek. Odpinamy i słuchawki wyglądają w ten sposób. I teraz tak, mamy jeden kabelek. Kabelek ten powinien mieć około 60 centymetrów. Proszę bardzo. I mamy tak, z tej strony, w tej słuchawce, sprawdzimy, czy możemy to troszeczkę wyostrzyć. W tej słuchawce mamy możliwość podpięcia USB mikro, aby naładować nasze słuchawki. Wystarczy, że wyciągniemy zawleczkę w ten sposób i wsadzimy tutaj kabel, który bez problemu pasuje do naszych słuchawek. Trzeba tylko oczywiście trafić dobrą stroną. Udało się za drugim razem.
Wygląda to mniej więcej tak. Tę część wtedy podpinamy do laptopa i słuchawki nam się ładują. W porządku, tu zamykamy, żeby żaden kurz się tam nie dostał. Tu mamy ładne logo producenta i pilot. I pilot. Mamy teraz tak. Przycisk dolny, czyli przyciszanie muzyki, przycisk górny, czyli podgłaszanie muzyki, no i środkowy, włączanie, wyłączanie, pauzowanie, ale jak również samo włączenie funkcji Bluetooth. Jak zapewnia producent, jak jest tutaj w instrukcji obsługi, wystarczy, że przez bodajże 3 sekundy przyciśniemy środkowy przycisk słuchawki, wtedy nam się włączają. Przyciśnijmy przez 5 sekund ten przycisk, wtedy włącza nam się system Bluetooth, dzięki czemu możemy to zobaczyć w naszym telefonie. I ja teraz pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda, żeby żadnemu z Was nie przytrafiła się sytuacja, kiedy nie możecie podłączyć swoich słuchawek. I teraz tak, pamiętajmy o tym, żeby usługa Bluetooth była u Was dostępna i włączona w telefonie. Ja tutaj pozwoliłem sobie już troszeczkę wcześniej włączyć samą Bluetooth. I teraz tak, naciskam na 5 sekund. Powinny być one wyłączone, zaraz sprawdzimy. OK. W słuchawkach, nie wiem, czy słyszeliście, ale było słychać komendę Power On i dzięki temu słuchawki zostały włączone. Na ekranie mojego smartfona widać już informację, że dostępne są BLU100 do sparowania. Wystarczy, że klikniemy w to. Widnieje informacja, że jest parowanie, słuchawki są już włączone. Jedyne co, to wtedy włączamy naszą playlistę i możemy słuchać muzyki z naszego telefonu. Zakres, jaki możemy odstawić telefon od słuchawek, to jest 10 metrów, więc bez problemu możemy telefon położyć gdzieś dalej i będziemy słyszeć wszystko. W porządku. To były słuchawki BLU100. Na co należy zwrócić uwagę? No na pewno te słuchawki dokanałowe są długie. Nie będą pasowały wszystkim osobom. Osoby, które narzekają na to, że słuchawki dokanałowe no niestety nie wypadają. Przede wszystkim wtedy należy założyć właśnie tę część, która umożliwia lepsze trzymanie kanału tych słuchawek dokanałowych w uchu, dzięki czemu one nie wypadają. One są ciężkie, naprawdę są ciężkie i to czuć. No ale cóż, no jakość tych słuchawek, sam fakt, że tutaj znajdują się, w tej części znajdują się akumulatory, no stanowi to, że one są po prostu tak ciężkie.
Ok, przejdźmy dalej do słuchawek BLU200. Pozwolę sobie to położyć troszeczkę z boku i zaraz porównamy też ich wygląd. BLU200 i samo pudełko i akcesoria wyglądają identycznie. Tu jako jedną z informacji dostałem, że BLU200 ma możliwość obsługi do dwóch urządzeń jednocześnie. Nie wiem, czy BLU100 ma taką możliwość, nie sprawdzaliśmy tego, natomiast BLU200 ponoć taką możliwość posiada, czyli co to znaczy? Znaczy to o tyle, że możemy włączyć słuchawki BLU200 i co dalej? No może mogą być sparowane dwa telefony, tak? Czyli jednocześnie. Więc to jest dosyć ciekawe rozwiązanie. Dobrze, mamy tutaj w zestawie dalej BLU200 słuchawki. Odkładamy je na bok. Kabel USB, micro USB, czyli dokładnie to samo co w zestawie z BLU100. Dalej ten sam zestaw tych części, jak i wkładek tych silikonowych, jak i tych gumowych, które umożliwiają lepsze trzymanie się słuchawek w uchu. Oraz również nieładnie zapakowane, ale są pianki Compli. Także też bardzo fajny dodatek gratis od producenta. Wsadzamy sobie do środka, żeby znowu sobie nic nie pomylić, bo to jest bardzo łatwe w przypadku BLU100 i BLU200. Same słuchawki. Różnica czy jest? No, sami sprawdźmy. Proszę bardzo, w lewej ręce trzymam BLU100, w prawej BLU200. Co tu widzimy? No, BLU200 są trochę dłuższe. Tu teraz powinno to widać. Powinniśmy to widzieć. Są troszeczkę większe. Czy są cięższe? Są, ale chyba niewiele. Ale chyba niewiele. W porządku, odepnijmy je sobie. Ok. Czyli co? Wygląda to dokładnie tak samo, czyli w jednej ze słuchawek mamy możliwość ładowania poprzez mikro USB, w drugiej mamy logo producenta. No tutaj widzicie, logo się troszeczkę różni, tak? Czyli mamy tu taki zwykły napis. Tu jest to rozwiązanie z taką zaślepką gumową. Z tego co widzę, jej się nie ściąga. No może i dobrze. Ok, mamy pilot. Pilot działa dokładnie na tej samej zasadzie co w BLU100. Tu jest ciekawe rozwiązanie, którego nie ma w BLU100, czyli możliwość regulacji długości tego kabelka. Wystarczy, że złapiemy sobie za końcówkę i przeciągniemy. Dzięki czemu skracamy sobie ten kabelek i możemy to w tę stronę na przykład i w tę.
Dzięki czemu kabel jest krótszy i nie będzie nam na przykład ta część gdzieś za plecami przeszkadzała i nie będzie nas w żaden sposób odcinała od tej myśli w trakcie biegu, co jest bardzo, bardzo istotne. W porządku. Podsumowując, różnice między słuchawkami BLU100 a BLU200 są naprawdę, naprawdę niewielkie. Producent wprowadził BLU200 po to, aby chyba przedłużyć linię w serii Blue tych bezprzewodowych łączących się za pośrednictwem technologii Bluetooth 4.0. Ja odsłuchując jedną i drugą parę byłem pozytywnie zaskoczony, bo tak jak mówię, ja jestem przystosowany do słuchawek, które gdy były bezprzewodowe, grały słabiej niż te przewodowe. Nigdy wcześniej nie korzystałem z dokanałowych bezprzewodowych, dlatego też styczność z nimi sprawiła mi dużą przyjemność. Jeśli szukacie słuchawek, które mają mieć uderzenie basu, to BLU200 jest naprawdę fajnym wyborem i będziecie z tego zadowoleni. Koszt tych słuchawek, czyli BLU200, to jest około 249 zł. BLU100 to wydatek rzędu 199 zł. Te same parametry, dźwięk trochę się różni, jest delikatniejszy, nie ma takiej siły uderzenia, natomiast jest spokojny, więc spokojnie Wy również możecie zaopatrzyć się w BLU100, jeśli nie chcecie przepłacać dodatkowych tam 50 zł, jeśli dla Was nie ma znaczenia, czy jest dużo basu, czy nie. Czyli jeśli chcecie coś spokojnego, BLU100 jak najbardziej, jeśli zależy Wam na fajnym dźwięku, mocnym basowym uderzeniu, BLU200 to będzie Wasz typ. Także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie dzisiejszej recenzji, dzisiejszego unboxingu. Więc co? Jeśli będziecie zainteresowani, to kliknijcie w link, odniesie Was do BLU100 i do BLU200. Możecie przeczytać dokładnie, jakie są recenzje, dokładnie jakie są dane techniczne, więc zapraszam, zachęcam. No i co? Widzimy się w kolejnym już trzecim unboxingu, który będzie niebawem. Będzie to też dla Was niespodzianka, więc do zobaczenia następnym razem. Cześć!